Igni. Dajesz. Dobra, to idziemy dalej. Iorweth. Czemu ona wygląda jak Wen? To jest ta Mariola, czy jak ona tam miała później? Chyba, nie pamiętam. Jakaś elfka.
Znasz go?
Jak znasz królobójca?
Całkiem dobrze, ale on i tak nic nie pamięta. Tylko dlatego udało mi się go tak łatwo zaskoczyć i zabić Foltesta. Ale nie obawiaj się, elfie. Znam sposób na Geralta.
Zagadać go na śmierć co najwyżej. Bo inaczej nie ma z nim szans.
Za dużo czarowania w zbyt krótkim czasie.
Nie da się ukryć.
Widziałeś?
Tak, Iorweth i Królobójca.
Żyjecie? Kto wy? Znaczy się, kim jesteście?
Jestem Wiedźminem.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
<laughs>
Aha. A ta?
Dobry człowieku, cudem uniknęliśmy śmierci. Bądź tak miły i powiedz, gdzie możemy odpocząć. Później wszystko wyjaśnimy, jeśli zajdzie taka potrzeba.
Rację macie. Na rynek idźcie, może na egzekucję zdążycie. Wichrzycieli wieszać będą. Krasnoluda i barda jakiegoś. Tam karczma, zamtus, odpocznieta.
Barda.
Na pewno skorzystamy. W szczególności z Zamtuza. Bywaj zdrów.
Dzięki, Triss, za przyzwolenie. Ciekawe, jakiego barda może chodzić, co?
Kupiec korzenny.
Widzieliście to?
Podejrzany.
Wiewiórki podeszły pod same mury.
Iorweth ich prowadził. Widziałem na własne oczy.
Są te przebłędy.
To ich ścigały elfy.
Chodźmy. Co tam u nas?
Kurwa mać.
Też tak myślę.
Prawdę mówili, oczy jak u kota.
Nie obraź się, ale nie chcę, żebyś przepłoszył mi klient.
No okej, no to idę dalej. Hello.
Do dupy z takim dniem.
Psz. Niezbyt mili są tutaj ludzie. Poszukiwany żyw martwy elf, Iorweth, przywódca komanda wiewiórek, okej. Otwórz. Wow, jest zadziwiająco płynnie na razie.
Przepraszam za hałas. O, Jaskier.
Jaskier i Zoltan.
Mój informator.
No to pięknie.
Masz jakiś plan?
Improwizujemy.
Tak jest.
Bez zabijania.
A, to już gorzej.
Zajmiemy się tym.
Nie obrażaj się, ludziutka.
Geralt? Geralt! Tutaj! Pomóż!
A dojdziemy, gdzie jest ten kokońca. Nie widać. Dobra, to jest nasz gościu, strażnik, czy on?
Hycel.
Nie.
Ty, białowłosy, cofnij się!
Ten. Co tu się dzieje?
Za co ich wieszacie? Groźnie nie wyglądają.
Za kumację z wiewiórkami! Nieludzkie ścierwa!
Jaskier to też elfi szpieg?
On to akurat za rozpustę zawiśnie.
Za co?
Bart dostał stryczek za rozpustę. Tak głosi wyrok.
A wyrok, panie Wiedźmin, to już nie byle co.
Ludzie...
Nie słyszałem, żeby w wolnym królestwie Temerii wieszano za rozpustę.
Ludzie.
To nie Nilfgaard!
Zabieraj się stąd, cudaku, bo nie ręczę za siebie. Zabawę porządnym ludziom psujesz.
Może i cudak, ale dobrze gada. Ja też, panie strażniku, lubię se pochędożyć i nie chciałbym zadyndać za to na stryku. O!
Pan strażnik też nas parę razy odwiedził, ale nie pohulał, oj nie!
Idź stąd, Garwena, to nie twój zamtus.
Ale chęci do hulania to mu nie brakowało.
Przerwać egzekucję.
Kurwy i wiedźmini głosu nie mają.
Uuu.
Śpiewak ma wisieć i będzie wisiał. To porządne miasto.
Przegiął.
Baczcie na słowa, panie strażnik. Na Wiedźminach się nie znam, ale Garwena to porządna kobieta.
To jest.
Zawrzeć gęby! Spokój!
Słuchajcie wszyscy! Temu wojakowi z Bożej łaski gnieją jądra!
Stul pysk, dziwko!
Chyba nie uderzysz kobiety.
Kobiety nie!
Okej, ale mnie już tak?
Uważaj, ludziska!
No okej, techniczną fryzurę.
Podnosi rękę na władzę! A ty co, odmieńcu?
Pięknie, w żebra.
Też chcesz zatańczyć na stryczku?
Ups. Nie ten guzik, sorki. Geralt.
No chodź, chodź. Znajdzie się miejsce i dla takiego popaprańca.
Super. Tam się jeszcze gdzieś w tle tłuką.
A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku?
Yeah, jest pięknie. Nie, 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 nie. No za wolno jest. Szkoda ich. Ja zaraz poklaskam przy tupasie. A trochę mi się teraz ścina. No nic, nic na to nie poradzę. Uuu.
Jeszcze w twarz. Nie, to nie. A, służby porządkowej idę.
Co się tu kurwa dzieje? Pytam, co się tu w pizdę palec wyprawia?
Boże, te teksty są genialne.
Melduję, że P, P, P.
P, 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 P. Precz mi z oczu, koniczyna!
Precz mi z oczu, koniczyna.
Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów! A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni. To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz?
Twoją starą.
Nie masz prawa ich wieszać.
Prawo we Flotsam to ja, z woli króla.
Ja także reprezentuję króla. Vernon Roche.
No proszę, szef oddziałów specjalnych do polowań na nieludzi.
Właśnie. Każdy podejrzany o kolaborację ze Scoia'tael podlega mojej jurysdykcji.
A Jaskier? O co jest oskarżony?
Spalił mi wieżę strażniczą. Co na to wasza jurysdykcja? Tak myślałem.
Tak było?
Pozornie. Ale to nie moja wina.
Prędzej wypuszczę złodzieja. <laughs> Spokojnie, żartuję. Nienawidzę złodziei. Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie, tym razem krwawe i nie na pokaz.
Rasista.
Albo się dogadamy.
Mów.
Chwilę, Wiedźminie. Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek La Valette. Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Scoia'tael brali udział w tym ohydnym morderstwie. Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa. I dlatego dziś na ulicę Flotsam wyjadą wozy z bronią. Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki. Bądźcie gotowi pomścić swojego króla!
Ojaj.
A teraz rozejdźcie się do domów!
Jaskier i Zoltan są wolni?
A co z nimi?
Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę ponownie.
Dziękuję.
Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, i jeszcze jedno. Witamy we Flotsam.
Dzięki.
Ledwo przylazłem, musiałem zabijać elfy, tu strażników.
Oni naprawdę chcieli nas powiesić. Zabić! Ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży.
Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd.
Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt. No, a teraz do karczmy. Chodź, Jaskier, napijesz się, przejdzie ci. <laughs> A przy okazji opowiemy Geraltowi historię o zaściankowości, hipokryzji i rozpuście.
Okej. Pierwsze co, ja polecę sobie miecz stworzyć srebrny.
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
Wiedźmin idzie. Myślisz, że się zgodzi?
No nie wiem. Mamy od tak
Ceny zostaną...
O, ty jesteś.
Majster! Zobacz, kto nas zaszczycił! Nie słyszy tytan sztuki kowalskiej. Zajęty. Robota pali mu się w rękach. A co u ciebie, Wiedźminie? Jak życie?
Jak w Madrycie.
Ładny warsztat.
I taki tam warsztat. Ale pięknie dziękuję za komplement w imieniu majstra i własnym. To w czym możemy pomóc, he?
Proszę. Chcę pohandlować. Ja pierwsze. I sprzedam to, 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 to. Stąd to, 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 to. Wszystko. Nie, tutaj nic. Nie, to nic. Jeszcze raz, chodź tu.
To w czym możemy pomóc?
Wykonaj dla mnie przedmiot. Mogę? Brakuje mi deski i rudy srebra, okej. Ups. No to dobra.
Wiedźmin idzie. Myślisz, że się zgodzi?
A co?
Witamy. Można na słówko?
Otóż opracowaliśmy z kolegą pewną substancję alchemiczną. Chcieliśmy ją przetestować w Wyzimie, w laboratorium.
Widząc Wiedźmina, zaczęliśmy się zastanawiać, czy byłbyś tak dobry i zechciał wypróbować ją w praktyce.
Za rok, dwa, jeśli będziesz miał okazję, mógłbyś nas odwiedzić w stolicy, a my cię przebadamy i hojnie wynagrodzimy.
Chodzi o długofalowe rezultaty zażywania. Nie możemy zdradzić nic więcej.
Chyba was posrało.
Wchodzisz w to?
Nie wchodzę.
Nie ma mowy.
Mówi się trudno.
Spróbujemy gdzie indziej.
I co tam u was słychać, moja droga?
O, tablica ogłoszeń.
Tablica z ogłoszeniami.
Zlecenia na Endriagi weź. Na Nekery weź. Wiadomo, że będę wtedy mi tu bla, bla, bla. A na społeczeństwo niniejszym uchyla się wszelkie listy gończe. Okej. Trolla degenerata. Też się go zabije. Okej.
Może jest coś ciekawego.
Światła.
Patrzaj ta ludzie! Ktoś coś mówił, czy pierd słyszałem?
<laughs> Triss, wszystko w porządku?
Jak ci się mieszka z żołnierzami Roche'a?
O, wybornie. Znam już chyba wszystkie fekalne żarty świata. Dowiedziałam się, że można wybekać oficjalny tytuł cesarza Nilfgaardu bez wspomagania się piwem. Oraz że Krótki ma 16 dzieci, wszystkie noszą imiona od temerskich dywizji piechoty, a jego przydomek nie pochodzi od przyrodzenia.
Nieźle.
No ale miło, że się o mnie troszczysz.
Widzę, że humor dopisuje.
Tak naprawdę to nawet ich lubię. To dobrzy ludzie. Jeden nawet mi się oświadczył.
Który się ośmielił?
Tajemnica.
Myślałem, że chłopcy Roche'a mają do mnie chociaż odrobinę szacunku.
Zdaje się, że wraca mi pamięć.
Przypomniałem sobie pogrom w Rivii, wściekły tłum mordujący nieludzi i młodego chłopaka z widłami.
Pamiętasz coś jeszcze?
Śmierć lub stan bardzo jej bliski. Nie jestem pewien. Czułem, jak uchodzi ze mnie życie.
Aha, byłam tam. Chwilę później. Za późno.
Za późno.
Nie smuć się, czarodziejko. To tylko wspomnienia. Mamy na głowie większe problemy. Coś mi mówi, że jeśli odzyskam pamięć, znajdę odpowiedzi na wiele pytań.
Bywaj. O, pójdę się trochę rozerwać.
Kłaniam się.
Wiedźmin wszedł. O Matulu, udawaj, że nie widzisz. Nie patrz mu w oczy.
Co się dzieje?
Zawody, brachu! Port zamknięty to i nuda aż w życi strzyka. Dołączycie?
Jakie są zasady?
Zawodnicy wpłacają dole, wygrany ją zgarnia.
Zasady walki.
Robisz wszystko, żeby drugi nie wstał.
Dosyć skomplikowane.
To co? Walczysz, brachu?
Oczywiście.
Tak.
Świeżak, jaki ty, brachu. Dobry na początek. Wykładaj pieniądze. To jak?
Niech będzie. O 10. Zaszalejmy.
Jestem gotów.
Panowie bracia! Zapraszam do tańca!
Nigdy się